Już jesteśmy przy, przy temacie Rumuna, no to Virgil wraz e, praktycznie no, z piątku, oj, teraz Lukasz Hrosso, e, to nie było dobre zachowanie, no na szczęście rehabilituje się Słowak, ale no dobrze to rozwiązali Nowosądeczanie, ta piłka trafiła pod nogi e, Szczepanka, mają tutaj sporo miejsca, ma sporo miejsca z prawej strony Szczepanek, jest tutaj przy nim teraz Peska cały czas, Szczepanek aktywny od początku tego meczu, no, pokazuje się, oj, dobre prostopadłe podanie, czy nie ma, nie ma, też mi się wydawało, że tutaj nie było mowy o, o przewinieniu na Damianie Nowaku, no inna kwestia, że piłkarz ucierpiał. Tutaj jeszcze taka chwila refleksji nad ławką rezerwowych Cracovii, ale to może, może pozwolę sobie na nią po tym rzucie wolnym. Teraz świetnie Lukasz Hrosso na linii kapitalnie wyłapał to uderzenie głową Tomasza Boczka.
Ale to dobrze, jest ciekawie. Tabela Ekstraklasy jest duży ścisk zarówno w środku, jak i na dole. Możemy zobaczyć.
No i w czubie również, tak, bo tam też jest kilka zespołów zaangażowanych, a tymczasem Rosza.
Tak, zgadza się, wciąż trzy zespoły walczą o mistrzostwo.
Przepraszam, że ci wszedłem w słowo, jak i rezerwy i, i grupy, i grupy młodzieżowe. No naprawdę na, na europejskim poziomie. Pewnie wielu z naszych widzów dzisiejszej transmisji miało okazję tutaj gdzieś się zakręcić koło rącznie. Uwaga, bo przed szansą pasy, no to była dobra okazja na to, żeby otworzyć wynik tego spotkania. Dobrze uderzył e, Brazylijczyk Rivaldo Junior.
Widzimy też Sergiu Hanka, chociaż to będzie Karol Knap. Poprawny strzał, bardzo poprawny strzał w wykonaniu Karola. Brakowało trochę siły. No zobaczymy na boiskach Ekstraklasy, ale teraz Sandecja i jeden do jednego w strzałach prosto w ręce.
Tak, ale to był, e, chcę powiedzieć, to był trudny strzał, mam wrażenie, taka, no tak powiem kolokwialnie znowu, dużo tych kolokwializmów z mojej strony, ale taki, no, taki szczurek leczący, lecący tuż nad ziemią. No pamiętajmy, że to wciąż mecz, znaczy jest to mecz towarzyski, ale wciąż to derby, tak? Derby, derby regionu, derby Małopolski, więc no tutaj musi być troszkę, troszkę emocji, sam się kotuje w naszej szesnastce, zawodnik testowany, tak? To jest ten numer dziewięćdziesiąty dziewiąty w protokole i pod tym numerem jest przypisane właśnie określenie zawodnik testowany. Michał Siplak, rozchorował się wtedy Jewhen Konoplianka, Dawid Jabłoński, również Otar Kakabadze, także fajnie widzieć. Oj, teraz położył tutaj rękę na plecach.
I mamy rzut karny.
Chyba nie, chyba...
Tak, chyba sędzia wskazuje na jedenasty metr.
A jednak nie, przepraszam. Tak. Wydawało mi się, że to się działo tuż przed linią pola karnego, no ale zdaniem arbitra działo się to już w, na terenie szesnastki.
Mamy rozbieg i, i bramka. W sam środek uderzał Rivaldo Junior. Cracovia na prowadzeniu jeden do zera. Bardzo pewnie wykonany rzut karny. No i zasłużone prowadzenie Cracovii teraz.
Thiago efektownie, ale niecelnie. No i bardzo dużo miejsca miał teraz na oddanie tego strzału Robert Janicki. Ależ piłka do Rivaldo Juniora!
Dobra piłka.
Rivaldo Junior!
I to była dobra okazja, to była dobra okazja dla Rivaldo Juniora, ale no,
W początku drugiej połowy formacja defensywna Cracovii wygląda naprawdę bardzo solidnie. Niewiele sytuacji, w zasadzie bezrobotny Karol Niemczycki w tej drugiej połowie.
no tak, to prawda, rzeczywiście. Karol chyba jeszcze nie miał jakiejś e, okazji, żeby piłkę złapać do rąk.
Oj, ale teraz nie od tyłu teraz buduje swoją akcję Cracovia z poszanowaniem do Karola Niemczyckiego, który nie znajduje Patryka Zauchy. Dośrodkowanie, Sandecja.
Maślanka, no właśnie teraz dobrze Rasmussen, ale tam jeszcze zabrakło tych paru centymetrów.
Nie trafił w tą piłkę Rasmussen, tam było naprawdę bardzo blisko.
Tak.
Mam wrażenie, że za długo tu zwlekał Thiago, mógł uderzać już wcześniej, ale teraz Kamil Ogorzały przedziera się i dobra próba słabszą nogą. Myślę, że jak dotąd oczekiwania spełnione, choć te ostatnie mecze dość pechowe po stronie Cracovii. Kilka punktów więcej mogło tam wpaść, a tymczasem strzał na bramkę Cracovii.
To była przedziwna sytuacja, bo ta piłka tak leciała, leciała, leciała.
Tak, mam wrażenie, że dużo lepiej mógł uderzyć to napastnik Sandecji, który tak jakby
Aż taki balonik. Myślę, że on tak samo się nie spodziewał, że ta piłka tak pięknie poszybuje, że mu spadnie idealnie na nogę.
bez chęci.